No i są, są powolne, ale stanowcze kroki niedźwiedzicy z niedźwiadkiem. Trzymamy kciuki, aby,
Mhm.
aby wszystko tutaj wyszło i udało się jak najlepiej. Przypominam tylko, że tam dwa małe miejsca dla nas trzeba zostawić. Mamy tylko nadzieję, że nie będzie padać, bo według powiedzenia będzie padać, bo niedźwiedzice nisko latają. Mamy nadzieję, że dzisiaj to przysłowie nie będzie miało potwierdzenia w rzeczywistości, ale nie, spokojnie, pogoda jest naprawdę fajna. Idealna pogoda do wynudzania i do przenosi.
Te niedźwiedzice całkiem do twarzy w czerwonym i w żółtym, powiem Ci, Arturze.
Ale spokojnie, już za chwilę będzie na pewno pełna wolności. W parku Kazimierza Wielkiego na pewno te wszystkie dodatkowe elementy znikną, ale pojawi się w zamian niedźwiedzica z niedźwiadkiem. Jest to chyba jeden z niewielu momentów w życiu Bydgoszczy, w którym będzie można powiedzieć, że po ulicy Gdańskiej podróżowała niedźwiedzica. Szczerze powiedziawszy, nie mam tutaj informacji na ten temat, nie czytałem kroniki, aby w tym temacie, aby Państwa tutaj poinformować, czy to jest pierwszy przypadek, ale na pewno nie zdarza się to często, więc fajnie, naprawdę super, że jesteście tego świadkami. Wielkie brawa!
No i jest!
Już powoli zajmuje miejsce, dumne miejsce
My oczywiście wszystkich zapraszamy do Parku Kazimierza Wielkiego, bo tam właśnie
na lawecie.